Cześć, Auto Radziu. Pokażę Wam dzisiaj, jak usunąć serwis, wykasować serwis olejowy w Mercedesie GLA. To jest akurat wersja AMG. Każdy w sumie nowy Mercedes tak samo. Pierwsze co, włączamy przycisk od zapłonu na pierwszą pozycję. Tak jak teraz mamy. Wduszamy jednakowo przycisk słuchawki i przycisk OK. Trzymamy przez 3 sekundy. Wyjdą nam dane pojazdu. Tak jak mamy, wchodzimy w Assist Plus. Dane serwisowe, mamy przegląd ogólny. Wchodzimy w przegląd ogólny, zatwierdzamy OK. Wyjdzie zapytanie, kasujemy tak. Czy na pewno, dla potwierdzenia tak. Wyłączamy zapłon i mamy serwis wykasowany. Dzięki, pozdrawiam.